Ja się źle wpisałem, tak, tak.
Można? Witam Szanowną Radę na pięćdziesiątej piątej Nadzwyczajnej Sesji Rady Gminy.
Opuszczamy
Na podstawie artykułu dwudziestego ustęp trzeci ustawy z dnia ósmego marca o samorządzie gminnym zwołuje się na dzień czternastego marca, godzinę dziewiątą w sali numer czternaście Rady Gminy pięćdziesiątą piątą sesję nadzwyczajną Rady Gminy z następującym proponowanym porządkiem dziennym. Punkt pierwszy. Otwarcie sesji i stwierdzenie jej prawomocności. Sesja jest zwołana na wniosek wójta. Punkt drugi. Przedstawienie i przyjęcie protokołu obrad. Punkt trzeci. Przyjęcie protokołu z poprzedniej sesji. Punkt czwarty. Podjęcie uchwały w sprawie określenia zasad i trybu przeprowadzania konsultacji społecznych z mieszkańcami gminy Nowa Brzeźnica. Punkt piąty. Podjęcie uchwały w sprawie przeprowadzania konsultacji społecznych dotyczących nadania miejscowości Nowa Brzeźnica statusu miasta. Punkt szósty. Sprawy różne. Punkt siódmy. Zakończenie sesji. Kto jest za przyjęciem proponowanego porządku obrad? Kto jest przeciw? Kto jest, kto się wstrzymał?
No, proszę podnieść.
Ewa nie zagłosował.
Bo mi się wyłączył. Nie ma możliwości głosowania. Czekaj. Już. No nie ma. Nie czekaj. Jest. Dzięki.
dwanaście. Trzy nieobecne.
Przyjęcie jednogłośnie. Przechodzimy do kolejnego podpunktu. Przedstawienie i przyjęcie protokołu z poprzedniego, z poprzedniego, z poprzedniego protokół.
Protokół do wglądu.
Poprzedni się.
Protokół był do wglądu. Przechodzimy do głosowania. Kto jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał?
dwanaście.
dwanaście za.
Przyjął.
Przechodzimy do kolejnego podpunktu. Podjęcie uchwał w sprawie określenia zasad trybu przeprowadzania konsultacji. Projekt uchwały Rady Gminy Nowa Brzeźnica w sprawie określonych zasad i trybu przeprowadzania konsultacji społecznych z mieszkańcami gminy Nowa Brzeźnica na podstawie artykułu piątego ustęp drugi, artykułu czterdziestego ustęp pierwszy ustawy oraz artykułu czterdziestego pierwszego ustawy z dnia ósmego marca o samorządzie gminnym. Uchwala się, co następuje. Paragraf pierwszy. Ustala się zasady i tryb przeprowadzania konsultacji społecznych z mieszkańcami gminy Nowa Brzeźnica w brzmieniu określającym w załączniku do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Nowa Brzeźnica. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Czy są jakieś pytania co do proponowanej uchwały? Nie ma. Dziękuję. Przechodzimy do głosowania. Kto jest za przyjęciem proponowanej uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał?
jedenaście za, jeden wstrzymujący. Projekt uchwały został przyjęty. Przechodzimy do kolejnego projektu uchwały w sprawie przeprowadzania konsultacji społecznych dotyczących nadania miejscowości Nowa Brzeźnica statutu miasta. Na podstawie artykułu czwartego ustęp pierwszy punkt drugi artykułu cztery a ustęp pierwszy artykuł pięć a ustęp pierwszy i drugi ustawy z dnia ósmego marca o samorządzie gminnym uchwala się co następuje. Paragraf pierwszy. Postanawia się przeprowadzić konsultacje społeczne z mieszkańcami gminy Nowa Brzeźnica w sprawie wystąpienia z wnioskiem o nadanie miejscowości Nowa Brzeźnica statutu miasta. Paragraf drugi punkt pierwszy. Konsultacje obejmuje, obejmuje się wszystkich mieszkańców gminy Nowa Brzeźnica. Punkt drugi. Każdy mieszkaniec może wziąć udział w konsultacjach tylko jeden raz. Paragraf trzeci punkt pierwszy. Konsultacje zostaną przeprowadzone w formie ankiety konsula-, konsula-, konsultacyjnej, której wzór stanowi załącznik do niniejszej uchwały. Punkt drugi. W celu spra-, y, sprawnego przeprowadzenia konsultacji społecznych wójt gminy Nowa Brzeźnica może powołać zespół konsultacyjny. Punkt trzeci. O terminie oraz sposobie przeprowadzenia konsultacji mieszkańcy gminy Nowa Brzeźnica zostaną powiadomieni poprzez ogłoszenie w bilu-, biuletynie, biuletynie informacyjnym Informacji Publicznej Gminy Nowa Brzeźnica pod adresem na stronie internetowej Gmina Nowa Brzeźnica oraz pod adresem oraz na tablicy ogłoszeń Urzędu Gminy Nowa Brzeźnica i poszczególnymi, poszczególnych sołectw.
Biuletynie.
Punkt czwarty. Termin konsultacji, skład zespołu konsultacyjnego oraz wzór protokołu zawierającego zbiorcze wyniki konsultacji zostaną określone w załącz-, yy, zarządzeniem wójta gminy Nowa Brzeźnica. Punkt piąty. Wójt gminy Nowa Brzeźnica zobowiązany jest do przeprowadzenia konsultacji społecznych w terminie do dnia dwudziestego trzeciego marca i przedstawienie Ra-, Radzie Gminy Nowa Brzeźnica zbiorczego wyniku konsultacji. Punkt szósty. Zbiorcze wyniki konsultacji zostaną podane do publicznej wiadomości poprzez wywieszenie na tablicy ogłoszeń w Urzędzie Gminy Nowa Brzeźnica i w sołectwach oraz zamieszczone w Biuletynie Informacji Publicznej Gminy Nowa Brzeźnica i na stronie internetowej Urzędu Gminy Nowa Brzeźnica. Paragraf czwarty. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Nowa Brzeźnica. Paragraf piąty. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Czy są jakieś pytania co do proponowanej uchwały? Nie ma. Dziękuję. Przechodzimy do głosowania. Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Mnie się ładuje. dziesięć za, dwóch przeciw, zero wstrzymujących. Projekt uchwały został przyjęty. Przechodzimy do kolejnego podpunktu sprawy różne. W sprawach różnych mamy najważniejszy punkt, proszę Państwa, to jest oświadczenia majątkowe.
Szanowni Państwo, uprzejmie informuję, że trzydziestego kwietnia upływa termin składania oświadczeń majątkowych przez samorządowych fun-, funkcjonariuszy publicznych według stanu majątkowego na dzień trzydziestego pierwszego grudnia. Znaczy się każdy wie, nie muszę chyba całego tego czytać, każdy jest zobowiązany złożyć. Ja bym bardzo prosiła Radę, żeby te oświadczenia wpłynęły nie później jak do piętnastego kwietnia, bo my jeszcze musimy to obrobić i odesłać do Urzędu Skarbowego.
Jak najszybciej.
Każdy dostał wzór i bardzo proszę do piętnastego kwietnia, żeby te oświadczenia wpłynęły tu do nas, do gminy.
Lepiej na sesję dwudziestego ósmego i będzie spokój.
No dobrze, no bardzo by było miłe to.
Nie wiadomo, czy wszyscy rozliczeni już są.
No ja jeszcze nie
Czym
<laughs> Od
jestem.
wcześniej, tym lepiej.
tego zacznijmy.
Bo muszą mieć pity.
Muszą być pity porozliczane także.
Dokładnie. A nie wszyscy może się porozliczali.
A to też.
Także tu więcej nie ma.
Stasiu, jak wypracowanie.
A jeszcze to już nie ma nic, nie?
Czyli zamykamy. To też jest dla nas.
To już dla nas, no nie?
To jeszcze.
Czy są jakieś pytania w sprawach różnych? Nie ma. To uważam sesję pięćdziesiątą piątą za zakończoną. Dziękuję ślicznie.
Dziękujemy.